Na środku, a średnio 5 bliźniaki, tak samo ułożone jak lądowód szedł, to dwie rynny, wschód, zachód, tak.
To takie bliźniaki trochę. Mhm. Równolegle, to widać. Z roślinnością też jest podobnie, czy już się różni?
Roślinność już podobnie.
Większą część rezerwatu Mesze pokrywa suchy ląd. Tafla wody ma powierzchnię powyżej 2 hektarów, ale cały rezerwat już niespełna 20. Obejmuje też torfowisko przejściowe z obu stron i przejście jeziora w suchy ląd oraz przede wszystkim drzewostany otaczające całość. Warto wspomnieć, że w planie ochrony rezerwatu przewidziana jest eliminacja popularnych akacji, które są gatunkiem obcym. Okres obowiązywania tego planu to 20 lat, choć terminu z góry narzuconego nie ma, bo wiadomo, że rewolucja w rezerwacie nigdy nie jest mile widziana. Poza tym zbyt szybka wymiana drzew mogłaby spowodować osuwanie się skarpy do wody, co znacznie przyspieszyłoby proces eutrofizacji, czyli zarastania akwenu. Wschodni i zachodni krańce rezerwatu stanowi torfowisko przejściowe, które sprzyja występowaniu takich okazów flory jak fiołek torfowy, żurawina błotna, turzyca czy roślina o wdzięcznej nazwie bagno zwyczajne. A jeśli ktoś zechce wybrać się w okolice Meszego, warto patrzeć pod nogi, by nie zdeptać któregoś z zapracowanych żuków gnojarzy.